Mam wrażenie, że to logo, logo Dacii widzimy coraz częściej na polskich ulicach. A czy to dobrze, czy źle? Dajcie znać sami w komentarzach, czy jesteście fanami, czy raczej sceptykami tej marki. Dacia Sandero to dzisiejsza moja propozycja dla Was. Auto może z małym silnikiem, ale myślę, że nie jedna osoba się skusi na takiego białego hatchbacka od Dacii. Tak samochód prezentuje się z profilu i zobaczcie na ten design. Ciekawe elementy graficzne, no w końcu to auto dla niejednego podróżnika z pewnością. Tak prezentuje się samochód w środku. Jest z dwa tysiące osiemnastego roku, ma dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów przebiegu, silnik zero dziewięć benzynowy. Bardzo fajne, wygodne fotele, skrzynia biegów manualna, na górze takie relingi. No i jest to całkiem pojemny samochód, który możecie już kupić za trzydzieści cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych u naszego partnera w firmie Auto Mironek w Gnieźnie. Zapraszamy.